Cześć! W dzisiejszym odcinku zajmę się zezwoleniami i potwierdzeniami odbioru depeszy. Konkretnie będę mówił o tym, na co kontroler daje zezwolenie i w jaki sposób, jak, jaką budowę, jaką strukturę ma typowe zezwolenie i co z tego zezwolenia musimy potwierdzić, a także co musimy potwierdzić ze wszelkich innych depesz, które dostajemy od kontrolera. I w drugą stronę, czego nie potwierdzamy, czego nie musimy powtarzać, do czego tego readbacku nie zrobimy. Jak zwykle na początku źródła i odnośniki, gdzie możecie zajrzeć, żeby poszerzyć swoją wiedzę, żeby sprawdzić to, co mówię, żeby poznajdywać te wszystkie niuanse, które w materiale, w materiale dla początkujących pomijam, a które tym najbardziej zainteresowanym, najbardziej wgryzającym się w szczegóły mogą się przydać. Po pierwsze, jak zwykle podręcznik radiotelefonicznej frazeologii lotniczej, dokument dziewięćdziesiąt cztery trzydzieści dwa, dostępny w języku polskim w takiej fajnej dwujęzycznej wersji na stronie Urzędu Lotnictwa Cywilnego. Po drugie, live A T C kropka net, nieocenione źródło wiedzy, nieocenione źródło praktycznych przykładów i fantastyczna metoda ćwiczenia frazeologii lotniczej. Możecie ściągnąć sobie te nagrania, możecie je przesłuchiwać i możecie sprawdzić, czy dalibyście na przykład radę zrobić poprawne readbacki i słuchać, jak te readbacki wykonują piloci w rzeczywistości. I tutaj polecam Wam pobieranie, a nie słuchanie na żywo. Taki pobrany materiał po pierwsze możemy zatrzymywać i na przykład po każdym komunikacie spróbować sami zrobić readback, a po drugie ja bardzo lubię wrzucać te nagrania do jakiegoś programu do edycji, jakiegoś programu do edycji dźwięku. Tutaj polecam Wam darmowe Audacity i w tym programie będziecie mieli waveform, czyli wykres pokazujący natężenie głosu. Dzięki temu wykresowi bez problemu znajdziecie wszystkie miejsca, gdzie pojawia się komunikacja w długim nagraniu. Nie będziecie musieli odsłuchiwać pół godziny czy, czy godziny nagrania po to, żeby wyłapać dziesięć czy piętnaście komunikatów. W przypadku tych częstotliwości i tych kontrolerów, którzy mają mniejszy ruch, ta szansa na, wyszuka- na szybkie wyszukanie właściwych komunikatów bardzo ułatwia korzystanie i dopóki tego nie robiłem, to mnie Live A T C nudziło. No wiecie, siedzimy, siedzimy i tam się nic nie dzieje. Od czasu do czasu jakiś komunikat. Mówię tutaj szczególnie, no na przykład o pozycji tower. Jeśli przesłuchujemy tower na jakimś nie za dużym lotnisku, no to te komunikaty są z konieczności tylko raz na jakiś czas.
Robiąc sobie właśnie, wrzucając to w program do edycji audio, oglądając, podglądając ten waveform i wyszukując miejsca, gdzie na ten odpowiedni dźwięk się pojawia, można przyspieszyć słuchanie. Trzecie źródło dzisiaj. Procedury służb żeglugi powietrznej, zarządzanie ruchem lotniczym, dokument cztery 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 cztery, również dostępny w języku polskim, tym razem klasyczna, w pełni przetłumaczona wersja polska na stronie Urzędu Lotnictwa Cywilnego. I zacznijmy od tego, co to są zezwolenia kontroli ruchu lotniczego i jaki mają cel. Formalnie mają przyspieszyć i separować ruch lotniczy i formalnie też, o tym należy pamiętać, one nie stanowią pełnomocnictwa do przekroczenia przepisów. To nie jest tak, że jeśli kontroler wam da jakieś zezwolenie, to możecie zrobić coś, na co przepisy wam nie pozwalają. Nie. Kontroler może dać zezwolenie jedynie w zakresie przepisów, a jeśli z jakiegoś powodu te przepisy są przekroczone, przykładowo taki hipotetyczny przykład, jakieś zezwolenie, które powodowałoby wlot w warunki I M C w locie V F R, no to oczywiście takiego zezwolenia wykonać nie możecie. I z tym się wiąże ta, ten ostatni podpunkt na slajdzie. Jeśli zezwolenie wam z jakiegoś powodu nie odpowiada, to macie prawo, a nawet obowiązek w niektórych przypadkach zażądać zmiany tego zezwolenia i jeśli to będzie możliwe, ta zmiana będzie wam udzielona, <laughs> ta zmiana będzie dokonana. I tu nad tym chciałbym na chwilę się zatrzymać, bo wydaje mi się, że na VATSIM to nie jest szczególnie popularne. Spotykałem się nawet w korespondencji z wami z przykładami sytuacji, w których narzekaliście, że kontroler wam dał jakieś zezwolenie, potem nie byliście w stanie go wykonać, potem z tego były jakieś problemy. Więc tu jest prosta sprawa. Jeśli dostajecie zezwolenie, którego nie jesteście w stanie wykonać, zacznijcie od negatyw i powiedzcie, dlaczego go nie jesteście w stanie wykonać. Alternatywnie od, zróbcie readback tej części zezwolenia, którą jesteście w stanie zrealizować i w końcówce poproście o zmianę zezwolenia w taki sposób, w jaki a, chcielibyście a, to zezwolenie otrzymać. Tutaj najlepszym przykładem, takim pierwszym z brzegu, będzie na przykład zezwolenie na odlot z jakiegoś pasa. Mamy lotnisko, na którym jest kilka pasów. To się będzie zdarzało szczególnie w przypadku samolotów General Aviation. Aha.
Nie tak dawno, a już w tej chwili nie pamiętam, z którego to lotniska, w każdym razie stałem niedaleko progu jakiegoś pasa, który był małym, wąskim pasem, rzadko używanym do startów. To było w Nantucket. W Nantucket mamy trzy pasy. Mm. Mi najbardziej pasował start właśnie z tego wąskiego pasa, bez kołowania, bez straty czasu, a kontroler dał mi standardowy pas do przylotów i odlotów. Poprosiłem, zrobiłem readback potwierd- zezwolenia na lot, ale poprosiłem o zmianę pasa i tą zmianę pasa natychmiast dostałem. W sytuacjach, które nie są oczywiste, podajcie zawsze powód tej prośby o zmianę. Kontroler, jeśli wam odmówi realizacji tej prośby, to zwykle też poda powód. To mogą być przyczyny operacyjne, to mogą być jakieś ograniczenia przepisowe, więc nie spodziewajcie się, że automatycznie i zawsze dostaniecie, dostaniecie taką zmianę. Jeszcze jeden taki trend z rzeczywistości. Czytałem jakiś czas temu całkiem duży artykuł, który sobie przypomniałem dzisiaj, latając nad Norwegią. Akurat w Norwegii dzisiaj na VATSIM nie miałem tego problemu, wykonałem dwa loty i w obu przypadkach miałem odlot, w zasadzie miałem start z pasa, z pełnej długości pasa. Kontroler nie proponował skracania pasa, ale właśnie w Virga Alesund, jeśli spojrzycie na mapkę tego lotniska, to zobaczycie, że pas startowy kończy się, kończy się już w morzu. Więc nabierając wysokości po starcie, z konieczności nabieramy jej już nad wodą. Jeśli odlatujemy Cessną sto pięćdziesiąt dwa, no to można by teoretycznie skrócić ten odlot, nie robić backtracka po całym pasie, tylko z drogi kołowania, zresztą nawet nie tylko tej ostatniej, nawet środkowej, spokojnie byśmy wystartowali z tego pasa. W końcu mamy mnóstwo pasa, ale tu mamy właśnie taką klasyczną sytuację, kiedy kontroler mógłby zapytać, czy chcemy skrócony, skrócony pas do odlotu. Ja bym odmówił. Tu mogłoby się też pojawić zezwolenie na start ze skróconego pasa. Też można by wtedy poprosić o zmianę. W drugą stronę będą lotniska, na których ja będę prosił o skrócony start, będę prosił o start ze skrzyżowania którejś drogi kołowania z pasem startowym. W momencie, kiedy na przedłużeniu pasa jest teren, w którym można lądować w przygodnych warunkach, gdyby były jakieś problemy z silnikiem, no to wtedy to skrócone lądow- ten skrócony pas mi wystarczy. O tym, kiedy skracać pas do startu, a kiedy korzystać z pełnej długości w innym materiale, a teraz wracamy, wracamy już do zezwoleń. Pamiętajcie, że zezwolenia kontrolerów ruchu lotniczego, teraz widzę literówkę w nagłówku, przepraszam za nią, <laughs> zezwolenia dotyczą przestrzeni kontrolowanej. Wlot w przestrzeń kontrolowaną Wlot w przestrzeń kontrolowaną wymaga uzyskania zezwolenia. Z kolei wylot z przestrzeni kontrolowanej oznacza, że wasze kon-, wasze zezwolenie będzie miało określoną granicę i tą granicą zawsze będzie granica przestrzeni kontrolowanej. Także jeśli odlatujecie z jakiegoś lotniska kontrolowanego i zamierzacie lecieć w przestrzeni niekontrolowanej, to otrzymacie zezwolenie na lot do granicy przestrzeni kontrolowanej, a to, co robicie dalej, to już jest niejako wasza sprawa. Budowa zezwolenia. Dane podawane przez kontrolera zawsze będą podane w określonej kolejności, w określonym porządku. To ułatwia zanotowania, zanotowanie, to ułatwia też zapisa-, zapamiętanie, przy czym ja radzę, żeby zezwolenia zapisywać. Po pierwsze znak rozpoznawczy statku powietrznego, na drugim miejscu granica zezwolenia, to o czym mówiłem w tej chwili. W takim typowym locie I F R samolotem pasażerskim to będzie po prostu lotnisko docelowe. W locie V F R to będzie albo punkt, na przykład punkt, któryś z punktów V F R-owych w przestrzeni powietrznej, albo po prostu określenie, że granicą zezwolenia jest granica przestrzeni kontrolowanej. Dalej jesteśmy już poza nią. Trasa lotu może być konkretna, określona, a może być też trasą zaplanowaną dla lotu albo drogami planowanymi. To są takie najczęściej spotykane we frazeologii określenia. Trasą zaplanowaną dla lotu to jest określenie zgodne z tym dokumentem cztery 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 cztery. Drogami planowanymi spotykam się z tym co jakiś czas na albo, przepraszam, nie na Live A T C, tylko w różnych materiałach polskojęzycznych. Jednak na Live, na Live A T C to będzie zawsze zwykle po angielsku. Poziomy lotu dla całej trasy lub dla jej części. Jak wysoko macie lecieć, do jakiej wysokości lub poziomu lotu macie wznosić. I inne konieczne polecenia lub informacje tutaj będą kody transpondera, S I D-y, a w przypadku przylotów na lotnisko to będzie start, to będzie podejście. To będą komunikaty dotyczące utrzymywania łączności, taki standardowy właści-, standardowe właściwie po polecenie po odlocie łączność Warszawa zbliżanie sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia coś tam, nie pamiętam w tej chwili częstotliwości. No i na koniec czas wygaśnięcia zezwolenia. Na polskich lotniskach z tym się spotkamy najrzadziej, a z tym się spotkacie bardzo często, a może nie często, z tym się spotkacie regularnie za granicą, z tym się spotkacie zawsze na amerykańskich lotniskach non-towered w momencie, kiedy nie będziecie, w momencie, kiedy będziecie prosili o zezwolenie na lot I F R, to ten czas wygaśnięcia zezwolenia tam będzie istotny.
I przykładowe zezwolenia. Zezwalam na lot do Monachium trasą zaplanowaną dla lotu, poziom przelotowy trzy cztery zero, squawk cztery pięć jeden trzy, standardowy od, odlot LOLSI jeden kilo, pas trzy trzy, po odlocie wznosi utrzymuj sześć tysięcy stóp, altitude na Q N H jeden zero jeden trzy. Mamy granicę zezwolenia, czyli Monachium, mamy trasę, mamy poziom przelotowy, mamy kod transpondera, S I D dla tego odlotu, a mamy polecenie wznoszenia i utrzymywania wysokości i mamy Q N H. Mamy też e, drugie. Cleared to Oslo via Stabi Upper Tango e, three eight zero, flight plan route, flight level trzy dwa zero. Przed chwilą powiedziałem, że zezwolenia zawsze mają standardową a, strukturę i kolejność. A, już te dwa przykłady, a to są dwa przykłady realne, to nie jest jakiś vatsimowy przykład, to są przykłady z realnych instrukcji, to są a, przykłady z realnych a, opracowań dotyczących rzeczywistego lotnictwa, już pokazują, że czasami występują odstępstwa. Mimo wszystko wiele osób pomaga sobie w zapisywaniu zezwoleń, tworząc jakąś tabelkę albo tworząc na kartce określone segmenty czy określone nagłówki, w które później tylko wpisuje odpowiednie informacje. I myślę, że taką tabelkę szczególnie początkujący mogą sobie zrobić i te wszystkie informacje podawane na poprzednim slajdzie rozpisać, a potem tylko uzupełniać jeden po drugim. I teraz to, co się wiąże ściśle z zezwoleniem, ale w zasadzie z każdą depeszą, którą dostaniemy od A T C, readback, czyli potwierdzenie otrzymania depeszy. Co musimy potwierdzać? I zacznijmy od tego, bo tutaj ten, ten i następny slajd dzielą readbacki na dwie kategorie. Pierwsza część to te readbacki, które potwierdzamy. Druga część to ta, te fragmenty depeszy albo te depesze, których nie potwierdzamy w całości, a potwierdzamy jedynie, że coś zrobimy. Więc pisząc tutaj, że trzeba potwierdzać, trzeba powtórzyć treść depeszy. Zezwolenia na lot po trasie. Zezwolenia i instrukcje dotyczące pasów startowych. Zawsze jak się pojawia w depeszy pas startowy, to tę informację powtarzajcie i powtarzajcie kontekst. Zajęcie pasa. A, lądowanie, zezwolenie na lądowanie na konkretnym pasie. Start z pasa. Zatrzymanie, przecięcie, kołowanie po pasie, czyli backtrack. Pamiętajcie, że tutaj zawsze i to, że to, co robicie, więc Zezwol-, e, zezwalasz na przecięcie pasa dwa pięć i to, żeby był ten numer, żeby wszyscy w okolicy mieli świadomość, e, że ta operacja na pasie dwa pięć się będzie odbywała. Pas w użyciu to się też będzie pod-, no, pojawiało w informacjach, w informacjach od kontrolera. Nastawienie wysokościomierzy, czyli to Q N H albo inny sposób nastawienia wysokościomierza. Zawsze ten, zawsze to ciśnienie aktualne readbackujemy. Kod transpondera. Ilekroć dostanie, dostaniecie te cztery cyferki dla transpondera, zawsze je powtarzacie. Nie chodzi tylko o to, żebyście je ustawili. Powtórzcie je. Tu się często pojawiają błędy. Wysokości, kurs, prędkości i wysokość przejściowa. Czyli pierwsze trzy, wysokość, kurs i prędkość. Wszystko to, co ma coś wspólnego z waszymi manewrami. Dostaniecie nowy kurs, powtarzacie go, a potem wykonujecie zakręt na ten kurs. I wysokość przejściową też readbackujemy. I niejako w drugą stronę, czego nie trzeba powtarzać. Na przykład nie musicie powtarzać informacji meteorologicznych. Będziecie je dostawali przy zezwoleniach na lądowanie, przy zezwoleniach na start, w różnych innych sytuacjach. Tych informacji meteo w komunikacji z A T C będzie się pojawiało trochę. Nie trzeba ich powtarzać. To wiatr trzy dwa zero stopni, sześć węzłów, to zajmuje tylko czas i częstotliwość. Nie powtarzamy, nie musimy powtarzać w każdym razie, ale nie ma sensu powtarzać nazw pozycji, z którymi się będziecie kontaktowali. To, że dostaliście polecenie łączność Warszawa zbliżanie sto dwadzieścia osiem i osiem, wystarczy potwierdzić łączność sto dwadzieścia osiem i osiem. A według niektórych instrukcji, według niektórych poradników, cały czas mówię o realnych, wystarczy w powietrzu sto dwadzieścia osiem i osiem. I wszystko jest jasne. Istotna część komunikatu została potwierdzona, a niepotwierdzone zostało w zasadzie to, co nie jest tak ważne. Zgłoś przecięcie flight level osiem zero. To mnie zdziwiło. To jest przykład bezpośrednio z podręcznika frazeologii lotniczej. Tutaj pojawia nam się wysokość, ale nie pojawia nam się wysokość czy poziom lotu, który mamy osiągnąć, utrzymywać, tylko jedynie informacyjnie, że mamy zgłosić przecięcie. I tutaj potwierdzenie proponowane jest. Tak będzie Sierra Papa Alpha Bravo Charlie. Po czym następnie już oczywiście odpowiadamy tym, co się, co mieliśmy zgłosić, czyli Sierra Papa Alpha Bravo Charlie, przecinam flight level osiem zero.
To, o czym mówiłem już wcześniej w kontekście pierwszego przykładu, Contact Somewhere Tower sto dwadzieścia trzy i osiem, wystarczy sto dwadzieścia trzy i osiem i jesteśmy i przełączamy częstotliwość i nawiązujemy w tym wypadku kontakt. Tego kontakt monitor też nie musicie readbackować. Przyjmuje się, że to nie jest tak ważne dla bezpieczeństwa, za to niewłaściwa częstotliwość jest po pierwsze łatwo ją pomylić, po drugie dla bezpieczeństwa ważniejsza jest. Jeszcze, jeszcze jeden przykład, który wydaje mi się, że słyszę notorycznie na, na VATSIM, czyli readbackowanie, readbackowanie tej części report established. I raz po raz się to pojawia w readbackach report established albo report established on I L S i znów cenne sekundy. I powtarzam to o tych cennych sekundach na podstawie takich lotów, jakie miałem dzisiaj. Niestety nie udało się tego powtórzyć w live'ie. Robiłem wcześniej lot testowy, sprawdzałem, czy nagrywanie działa, czy dźwięk działa tak jak trzeba. Wylatywałem z Alesund i w Norwegii był ruch. Cały czas kilka samolotów w odlotach na ziemi. I mówiąc kilka, mam na myśli raczej siedem do dziesięciu niż dwa trzy. Do tego kilka samolotów w powietrzu. Zwykle na podejściach do jakichś lotnisk. To były podejścia do Gardermoen, to były podejścia do Alesund, to były podejścia do Bergen, a do tego kilka samolotów na wysokościach przelotowych. Z tym niby najmniejszy problem, ale jeśli w niedużej przestrzeni południowej Norwegii pojawia się tyle samolotów, no to kontroler ma zajęcie. I byłem pod niesamowitym wrażeniem tego, jak sprawnie przebiega komunikacja w całości po angielsku i w całości bardzo profesjonalnie, bardzo szybko, świetny kontroler, który znakomicie to wszystko ogarniał. Ale od czasu do czasu pojawiał się jeden pilot. Nie chcę tego piętnować, każdy dopiero zaczyna, każdy ma jakieś przerwy, po których wraca do latania i nie jest tak sprawny, ale słychać było, jak niektórzy piloci potrafią tę samą wymianę depesz zrealizować z kontrolerem w ciągu pięciu, dziesięciu, piętnastu sekund, a inni zajmują czterdzieści. I w momencie, kiedy ja czekam z palcem na guziku, widzę, że zbliżam się do punktu, który mam zgłosić i czekam na ten krótki moment, kiedy będę się mógł odezwać, kiedy nie muszę, kiedy nie będę nikomu przeszkadzał w odbiorze depeszy albo w readbacku, to ta sprawność jest bardzo ważna, więc tego, czego nie musicie readbackować, nie readbackujcie. Niech to nie będzie właśnie to established. Za to zwróćcie uwagę, że redukcja prędkości jest readbackowana, a kurs, którym samolot ma lecieć, jest readbackowany. Zezwolenie na podejście jest readbackowane.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden przykład. Report when ready for departure i regularnie słyszę will report when ready for departure. Znów nie ma potrzeby. Wilco i to załatwia sprawę. Mam nadzieję, że trochę Wam tutaj pomogłem. Przede wszystkim jednak chciałem Was zachęcić do skorzystania z tych materiałów, z tych źródeł, które są, które proponuję. I przeglądajcie sobie różne propozycje komunikatów, tych wymian komunikatów i zwracajcie na to uwagę, co w tym podręczniku frazeologii lotniczej jest readbackowane, co nie. Im więcej tych przykładów przeczytacie, tym więcej, tym lepiej to będziecie pamiętać. A po drugie, słuchaj, słuchajcie tego live A T C, słuchajcie nagrań, wyszukujcie sobie te, te depesze z readbackami i zobaczcie, jak szybko to wszystko się dzieje, jak szybko te readbacki następują i jakie są zwięzłe. Na koniec, jak zwykle, podziękowania dla sponsorów, podziękowania dla tych, dzięki którym te materiały powstają. Największe podziękowanie dla osób, które osiągnęły poziom dispatcher, to one w największym stopniu wpłynęły na kształt tych poradników i na to, że mam czas i możliwości realizować je w tej chwili codziennie. Dziękuję oczywiście też Marcinowi, Mariuszowi i Pawłowi, którzy są na poziomie First Officer. I dziękuję szczególnie tym wszystkim, którzy na co dzień, niezależnie od kwoty, niezależnie od tego, czy to jest kupienie mi piwa, czy kupienie mi scenerii do symulatora, którą później mogę oblatywać i którą mogę wykorzystać w materiałach i w lotach live, wspierają codziennie, tak jak Fir, tak jak Marek, Piotr, Adam, Teresa w ostatnich raptem kilku dniach. Bardzo dziękuję. Ten materiał możecie, uzna- możecie się uznać za współautorów tego materiału. Dzięki i do zobaczenia. Jeśli podobał Wam się ten materiał, jeśli podobał Wam się materiał na temat zezwoleń i readbacków, to kliknijcie łapkę w górę. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania do tego, bo wiem, że wiem, że moja perspektywa po chyba już dziesięciu latach na VATSIM jest trochę inna, a perspektywa początkujących jest jednak nieskażona tym doświadczeniem, które ja mam, to dajcie znać w pytaniach, dajcie znać w komentarzach, co tutaj można jeszcze wyjaśnić, z czym po tym materiale dalej macie wiadomości. Ja zbieram sobie różne wasze wątpliwości do tych poprzednich materiałów o komunikacji i zamierzam zrobić od czasu do czasu taki odcinek rozwiewający te wątpliwości, więc jak tylko się nazbiera trochę więcej wątpliwości, to będzie dodatkowy materiał, w którym będę odpowiadał na pytania, w którym kilka mm, tych trudnych przypadków rozpatrzymy i już nie na takim poziomie ogólnym, ale bardziej szczegółowo.
Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.